Czesia, nieprawdaż? Cóż, Szaławiła, komik, ekscentryk, fru, fru. Gdyby wam dusza, jak moja, krwawiła, jeden by przeżył na 100. Pragnę was śmieszyć, pragnę was bawić, pajac, arlekin, bim, bom. A dusza moja krwawi i krwawi, a w sercu tęsknica i srom. Hej, graj mi, cyganie, hej, wina mi dać, kurcze pieczone, psia mać. Hej, graj mi, cyganie, hej, wina mi dać, kurcze pieczone, psia mać. Pomnisz jedyny tę noc romantyczną, ach, księżycowa jej mać, wiosna, słowiki, gwiazdy jak byki, księżyc, że w mordę mu dać. Serce przy sercu, pik, pik, aż do rana, a dłoń twa sama chwytała za biust. Byłam, o luby, w dziąsło szarpana za pośrednictwem twych ust. Hej, graj mi, cyganie, hej, wina mi dać, kurcze pieczone, psia mać. Pomnisz jedyny tę noc w Malilojkach, wietrzyk wiał we w te i w te. Miałeś mnie, luby, w swoich ramionach całą od A aż do D. Hej, graj mi, cyganie, hej, wina mi dać, kurcze pieczone, psia mać. Czesia, przepraszam, więcej nie będę, precz sentymenty, wróć sen. Dziś wyjątkowo, bo w drugim pokoju siedzi mężczyzna, to ten.
Był on najdroższym moim ciapuchną, moim koteczkiem i moim lwem. Dzisiaj spoglądam i co widzę? Próchno! Płakać się chce. Sakrabla. Hej, graj mi, cyganie, hej, wina mi dać. Kurcze pieczone. Psia mać.